Halo, dzień dobry, witam Was serdecznie po raz kolejny na moim kanale Kolory Życia. Cieszę się, że tutaj jesteście ze mną i słuchacie tego, co mam dzisiaj do powiedzenia. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie kciuki podniesione do góry. Fajnie, że jesteście ze mną. Dzisiaj e, zastanawiam się i nad takim tematem już od samego, słuchajcie, rana, ponieważ no, mamy jakieś takie przeżycia. Wszyscy, oczywiście znowu mój pies jest tutaj przy mnie i muszę go wziąć na ręce. Poczekajcie. O, też się chcę z Wami przywitać. No, oczywiście, tak, tak, tak. On też zawsze, jak ja kręcę jakiś film, słuchajcie, to on zawsze chce być ze mną, no bo to taki mały przytulak, nie? Jorki to są takie kochane. <clears throat> Słuchajcie, zastanawiałam się nad takim filmem, który dzisiaj dla Was przygotowałam, jak długo i jak intensywnie można cierpieć po stracie ukochanej osoby. Temat jest bardzo, bardzo, słuchajcie, taki delikatny i no, strata bardzo bliskiej nam osoby, osoby, którą żeśmy naprawdę kochali, z którą spędzaliśmy wiele czasu, osobie, która była dla nas kimś bardzo ważnym, z którą mieszkaliśmy bardzo długo, którą, wydaje nam się, znaliśmy bardzo dobrze. Kiedy ona od nas odchodzi, no, niektórzy z nas płaczą bardzo długo, cierpią bardzo długo i nie mogą sobie poradzić z tą nową sytuacją, w której się znaleźli. I to jest oczywiście naturalne, bo strata kogoś, kto w naszym życiu wniósł coś bardzo ważnego, strata osoby, z którą przeżyliśmy wiele, przepraszam, z którą przeżyliśmy bardzo dużo, wiele emocji mieliśmy wspólnych, kiedy rozumieliśmy się bardzo dobrze, kiedy nawet wspólnie mieszkaliśmy. Kiedy ona nawet odchodzi, czujemy wielką pustkę. Słuchajcie, czujemy ból, czujemy wielką pustkę, czujemy niepowetowaną stratę. Jest nam ciężko, wydaje nam się, że nie przebrniemy kroku do przodu, że nie poradzimy sobie z tą nową sytuacją, w której żeśmy się znaleźli. Czujemy się opuszczeni, czujemy się w pewnym sensie tak mocno zranieni i e, nawet czasami, słuchajcie, w tym bólu i w rozpaczy, która nas dopada, potrafimy nawet krzyczeć i być źli na osobę, która od nas odeszła, bo wydaje nam się, że jak gdyby zrobiła nam to na specjalnie, prawda? Zdarza się tak, że jesteśmy tak e, rozgoryczeni we wnętrzu naszego serca, że czasami nawet no, potrafimy osobę, która zmarła, osobę, która odeszła, bo ja oczywiście mówię o osobach zmarłych, które nas opuściły, to potrafimy no, czasami na tę osobę być bardzo złe. To, że my czujemy się jak gdyby może nie zdradzeni, ale rzeczywiście mocno opuszczeni, tacy Wewnętrznie spustoszeni, to jest normalne. Słuchajcie, więzy z drugą osobą, nam bardzo bliską osobą, z którą rezonowaliśmy, z osobą, którą bardzo kochaliśmy, z osobą, która była naszym powiernikiem czasami, z osobą, która nas rozumiała, która spędzała z nami bardzo dużo czasu, bardzo często y, doradzała nam, udzielała wielu porad, y, dawała nam dobre rady. Osoba, która nas rzeczywiście kochała, pomagała w trudnych chwilach, była takim wsparciem, wiecie, to y, nagle od niej się może nie odsunąć, ale z nią się pożegnać i uświadomić sobie, że już jej tutaj nie ma, jest bardzo ciężko. I to niekoniecznie musi być zawsze nasza mama albo nasza tata, czy może nasze rodzeństwo, może to może być również może nasza ciocia, nasza kuzynka, nasza e, dobra znajoma, e, nasza koleżanka, przez którą, z którą wiele, wiele lat sprzyjaźniliśmy się, nasza przyjaciółka oczywiście. To może być również nasza, nasza znajoma, czy nasza sąsiadka, ktokolwiek to jest i jak długo my sobie z tym nie możemy poradzić, wyłącznie i wyłącznie zależy od nas. Każdy z nas ten proces żałoby przeżywa inaczej. Są osoby, które bardzo mocno i długo płaczą, nie mogą sobie znaleźć miejsca, szlochają, jest im po prostu smutno. Bo wiecie, tak naprawdę zostaje się w takiej sytuacji samym, kiedy ukochana osoba od nas odchodzi, odchodzi z tego świata, zostawia nas gdyby tutaj samych. My odbieramy to jako niepowetowaną stratę, ale płaczemy, no bo po prostu w pewnym sensie płaczemy nad samymi so- samym sobą, ponieważ jak gdyby ziemia pod nogami nam się rozstępuje i zauważamy, że zostaliśmy jak gdyby sami. I z tej swojej samotności, nad tą swoją samotnością, nad tym swoim oczekującym nam życiem dalszym, w którym będziemy musieli może sami kroczyć, bo już tej osoby kochanej nie ma, czujemy się rzeczywiście smutni i może też płaczemy nie tylko dlatego, że nas ta osoba opuściła, ale dlatego, że zostaliśmy sami i z wieloma rzeczami trzeba teraz będzie poradzić sobie samemu. To jest troszeczkę, tak mi się wydaje, też ten żal, że no, ta osoba nas zostawiła. W pewnym sensie zostawiła, prawda? Ja już nie mówię, że niepowetowana strata jest wtedy, kiedy rodzice muszą na przykład pożegnać się ze swoim nienarodzonym jeszcze dzieckiem, ale a, na które bardzo, bardzo długo czekali i e, pokładali całe nadzieje na to, że wreszcie otrzymają małego dzidziusia, a jednak później o, Dochodzi do tego, że zamiast małego dzidziusia otrzymują kochanego aniołka i ten ból, ta rozpacz i to ten moment pogodzenia się z, z sytuacją, która ich dopadła, no oczywiście może trwać. Jak już powiedziałam, każdy człowiek jest w okresie żałoby i przeżywają różnie. Jedni krócej, jedni dłużej, jedni płaczą, inni zamykają się w sobie, zamykają się we własnych ścianach, nie chcą z nikim rozmawiać. Inni znowu popadają w skrajności, czyli nagle zaczynają robić rzeczy, których do tej pory w ogóle, na które nie mieli ochoty. Czyli na przykład popadają w alkoholizm, bo zaczynają spożywać bardzo dużo alkoholu, piwa, drinki, bądź zaczynają słuchać muzyki, której no bardzo długo albo w ogóle nie słuchali, bo im się nie podobało, ale teraz jak gdyby, słuchajcie, przez tą, te używki starają się jak gdyby we własnej głowie zagłuszyć ten, ten ból, ten krzyk, że nagle zostałem sam, prawda? Że nagle muszę sobie z tym wszystkim poradzić, unieść na własnych barkach um, tą sytuację, która mi się przydarzyła i, i, i jak gdyby chcąc sobie to może nawet nie odsunąć, ale jak gdyby tą sytuację troszeczkę jak gdyby przysypać, wiecie, takimi kamieniami, żeby na chwilę wydawało nam się, że odetchnę, no to wpadamy w taki krąg tych używek. Niektórzy na przykład zaczynają szukać jakichś nowych znajomości, które do tej pory tak by się nie zachowywali, zmieniają może nawet styl ubrania, może nawet zmieniają styl zachowania i to niekoniecznie na ten lepszy. Ale tak jak mówię, chyba są to takie sytuacje, które każdy z nas inaczej przeżywa. Utrata bliskiej osoby zmusza nas czasami do poznania siebie rzeczywiście takimi, jakimi jesteśmy. Pokazuje nam również w lustrze nasze odbicie, mówiąc nam, jak my i na jak długo jesteśmy przygotowani albo i nieprzygotowani na takie sytuacje życiowe. Jak my w ogóle umiemy sobie zastanowić się nad tym, że ktoś nas opuszcza, bo wiadomo, każdy z nas kiedyś musi pożegnać rodziców, a potem jeszcze innych znajomych i dobrych, i złych, a, i obojętnych również. I może nie wydaje mi się, że na takie coś nigdy tak naprawdę w stu procentach nie jesteśmy przygotowani. Nawet wtedy, kiedy osoba nam ukochana boryka się z bardzo ciężką, śmiertelną chorobą, to słuchajcie, nawet wtedy, kiedy wiemy, że no, należy liczyć się, że, że, że odejdzie od nas, to nawet wtedy jeszcze nie umiemy sobie z tym poradzić, chociaż jak gdybyśmy świadomie wiedzieli, no tak, no tak, no tak musi się zdarzyć, ale podświadomie niestety jesteśmy na to nieprzygotowani, bo chcielibyśmy ją zatrzymać na zawsze przy sobie. Płakać jest dobrze. Płakać jest dobrze, przez łzy wychodzą emocje, którymi nie umiemy sobie czasami poradzić. Płacz jest oczyszczający, płacz jest wzmacniający. Taki, wiecie, płacz mocny, szlochający powoduje, że wyrzucamy z siebie wszystkie złe rzeczy, które nam nie służą. Wyrzucamy żal, ból, wyrzucamy z siebie taką, tą, taką, słuchajcie, niemożność poradzenia sobie, taką, taką, wiecie, tak, tak jak siedzimy i mówimy, ja już nie wiem jak, ja już po prostu nie wiem jak, ja już, ja już po prostu nie wiem jak sobie poradzić w tym danym momencie. Taka długa, ale długa, długa, rzeczywiście straszna rozpacz nie jest dobra. Powinniśmy przez ten okres tej takiej ciężkiego czasu oczywiście dać sobie czas na to, żeby to przeżyć, ale kiedyś ta żałoba, słuchajcie, powinna się skończyć. Dla naszego wewnętrznego spokoju, dla naszego wewnętrznego takiego rozwoju, dla naszego spokojnego serca, dlatego, że to jest normalne, że ludzie odchodzą i ludzie przychodzą. I wszystko to, co się rodzi, musi kiedyś umrzeć. Płaczemy, przeżywamy stratę, ale dla własnego, tak jak już mówię, dobra, powinniśmy sobie ten moment żałoby kiedyś, wiecie, czasami zapędzamy się tak ciągle, tak mi się wydaje, ciągle zapędzamy się w tym, że żeby nakręcamy się, jak gdyby mówiąc sobie, że nie, ja nie mogę czegoś innego rozpocząć, bo na przykład mój kochany małżonek odszedł, albo e, moja babcia, bez której na przykład nie mogłam sobie nigdy sama poradzić, nagle jest sama. Ja jak będę na przykład kogoś innego darzyła jakąś sympatią, to tak jak gdybym tą babcię zdradziła. Czy jeżeli mój małżonek odszedł albo małżonka, jeżeli ja teraz będę chciała się z kimś innym spotykać, no to wiecie, to nam się wydaje, że my w ten sposób tą zmarłą osobę jak gdyby zdradzamy, bo, no bo tyle lat byliśmy z nią, no i teraz nagle tak ją zostawić, bo ona odeszła. Ale to jest niestety normalne. Osoby, które zmarły, potrzebują też, jak gdyby, słuchajcie, takiego, takiej pamięci o sobie, potrzebują takiego mm, spokoju też, ale ja myślę osobiście, że osoby, które zmarłe są, widzą nas, a mają z nami na pewno jakiś kontakt, bo dusza nigdy nie umiera, ale powinniśmy, słuchajcie, dla ich dobra, bo tak mi się wydaje, że one jednak chcą, abyśmy dalej żyli, dalej funkcjonowali i byliśmy szczęśliwi. To, że oni, że ich życie takie, słuchajcie, cielesne na tej ziemi dobiegło końca, to spotka nas również nas samych. I po tym okresie, tak jak już mówiłam, tej, tej ciężkiej żałoby, tego takiego płaczu, tego niepogodzenia się ze stratą, myślę, że lepiej jest już skończyć z, z tymi emocjami, pozwolić również tej kochanej osobie zaznać spokoju. Pozwolić, jak to się mówi, odejść, pozwolić jej przejść pod, na tą drugą stronę do miejsca, w którym wierzymy, że będzie szczęśliwa i po prostu ją pożegnać. Wiele osób, słuchajcie, ja na przykład mieszkam w Niemczech i tutaj jest tak, że nie chcę oceniać, czy jest lepiej, czy jest gorzej pod tym względem, ale tutaj jest często tak, że ludzie żegnają kochane osoby, odprowadzają ich ciała na cmentarze. Ale tutaj tak bardzo, słuchajcie, nie odwiedza się tych cmentarzy może tak często jak w Polsce. I to niekoniecznie jest tak, że te osoby nie mają szacunku do swoich zmarłych, bądź ich nie kochali, albo jakoś tak nie pamiętają o nich, bo regularnie nie zanoszą świeżych kwiatów. Słuchajcie, mnie się wydaje, że pamięć o zmarłych to jest właśnie taka sercowa pamięć, to jest taka, takie noszenie w sercu dobrych e, informacji, dobrych wspomnień o tej osobie, która nas opuściła, przypominanie sobie tych dobrych rzeczy, które z nami przeżyła i życzenie tej osobie, aby ta dusza znalazła święty spokój i znalazła dobro i odpoczywała tam, w którym miejscu się teraz znajduje. Żebyśmy w ten sposób, żegnając się z osobą, którą myśmy kochali, poczuli się też jak gdyby wolni od dalszych zobowiązań, które wydaje nam się powinniśmy temu zmarłemu świadczyć.
Abyśmy mogli naprawdę pójść krok do przodu, abyśmy mogli dalej um, żyć i niekoniecznie ciągle w tej i wiecznej żałobie się znajdować, bo chyba to nie jest taki sens naszego życia, aby po utracie kochanej nam osoby, po stracie ukochanej nas osoby e, nagle e, popaść w skrajną żałobę aż do końca naszego tutaj ziemskiego życia. Takie jest moje zdanie. Temat jest bardzo trudny, temat jest bardzo złożony, bo ból i cierpienie jest również bardzo złożone, ale dopada nas każdego i w pewnym sensie powinniśmy się może przygotować na, na taki dzień. Chociaż wiecie co, z taką śmiercią, która nas otacza, która przychodzi po bliskiej, kochane nam osoby, to jest bardzo różnie, bo ona nigdy nie przychodzi w ten dzień, w który byśmy chcieli. Mówimy, no mogłabyś przyjść w czwartek, a ona przychodzi we wtorek. Przychodzi przed śniadaniem, a przecież mogłaby przyjść po kolacji. Zabiera nam osoby i zostawia po nich dziurę, rozpacz i ból. I nie pyta się, czy jesteś na to przygotowany. Ani jednej, ani drugiej strony. Jak radzicie sobie z tym bólem? Napiszcie w komentarzu, będę się bardzo cieszyć. Pa.